Jesteśmy obecnie w kinoteatrze Adria po występie Ewy Bem, polskiej damy jazzu. E, niestety wielkimi krokami zbliża się koniec Bydgoszcz Jazz Festival, którego organizatorem jest pan Józef Eliasz. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co może nam pan powiedzieć o niestety już ostatnim występie, koncercie tego Bydgoszcz dziewiętnastego festiwalu w Bydgoszczy?
No może powiem, że jestem pod wrażeniem tego koncertu, który się właśnie zakończył, bo występ Ewy Bem w Bydgoszczy, gdzie cała sala była, na stojąco śpiewała jej przeboje, no to robi wrażenie i nam też sprawiło ogromną satysfakcję. Cieszę się, że publiczność bydgoska była przeszczęśliwa, zespół, czyli orkiestra moja była przeszczęśliwa. No i ten dzień, no niestety też już się skończył, ale przed nami ostatni dzień festiwalu, trzeciego listopada przyjedzie no, wielka gwiazda światowego jazzu Antonio Sanchez. Jest to jeden z najwybitniejszych perkusistów na świecie. Przypomnę, że ostatnie lata spędził w zespole Pata Metheny'ego. Oprócz tego ma własne projekty i właśnie z takim projektem Bad Hombre przyjeżdża do Bydgoszczy trzeciego listopada. Zapraszam.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.